Dzień dobry, posmakuj, witam Cię na moim kanale. W dniu dzisiejszym przygotuję dla Ciebie zakwas buraczany, zdrowy, pyszny i smaczny. Obejrzyj do końca. W dzisiejszym odcinku zrobię dla Ciebie zakwas buraczany. Wcześniej przygotowałem barszcz na zakwasie, dzisiaj zrobię zakwas buraczany. Prosta, łatwa, bardzo dobra i zdrowa rzecz. Wybrałem dla Was buraki długie. Polecam, żebyście je próbowali znaleźć na swoich bazarkach. Pokroiłem w plastry i przygotowałem sobie szklany słój. Jeśli będziecie robili zakwas, zróbcie go w glinianym albo w szklanym słoju. Nie róbcie tego w metalowej misce bądź też plastikowej, bo tam tworzy się kwas, który może wejść w reakcję. Więc tak naprawdę albo glina, albo szkło. Wrzucam buraki naprzemiennie. Dodam buraki i dodam przyprawy. Wrzucam liść.
Paweł, taki zakwas to tylko na barszcz, czy jakie są jeszcze zastosowania takiego zakwasu?
Przede wszystkim powinien być pity na surowo. Raz dziennie, raz na 2 dni szklanka takiego zakwasu buraczanego powoduje, że nasz organizm staje się o wiele, wiele bardziej młodszy. Zakwas buraczany ma bardzo wiele zastosowań. Jest przede wszystkim przeciwnowotworowy. Zawiera dużo witaminy C. Pozwala łatwo wchłonąć się żelazu. Reguluje ciśnienie krwi. Zastosowań naprawdę ma bardzo, bardzo dużo. Jest bakteriobójczy, zawiera witaminę B6, więc tak naprawdę zakwas buraczany jest mega, mega zdrowy i jest tak naprawdę takim super foods. Dorzuciłem 2 ząbki czosnku i dorzucam kolejne buraki i kolejne przyprawy. Na pewno zakwas taki, który kupujesz w sklepie, nie jest aż tak zdrowy, dlatego że on jest przetworzony i zapasteryzowany. Więc tak naprawdę najlepszym i najzdrowszym zakwasem będzie ten, który wykonacie sami w domu z dobrych buraków, najlepiej z ekologicznych, jeśli uda Wam się takie zdobyć. I to będzie prawdziwy. No, ten kupny na pewno będzie przetworzony temperaturą. No chyba że na jakimś biobazarze kupisz też surowy, wiadomego pochodzenia, podobno również wypity przed imprezą i po imprezie, pozwala złagodzić lub pozbyć się dokuczliwego kaca. Więc naprawdę sprawdźcie i zróbcie to sami. Jakąś godzinę wcześniej nastawiłem sobie 2 litry wody, dodałem 2 płaskie łyżki soli kłodawskiej i zagotowałem. Odstawiłem, teraz ta woda już jest letnia jedynie. Oczywiście, jeśli chcesz, możesz zdecydowanie więcej użyć przypraw. Ja dołożyłem 8 dużych, dorodnych ząbków czosnku. Ty możesz też się zabawić i dodać na przykład imbiru.
Możesz dorzucić chrzanu, który też jest bardzo fajny i też jest bardzo zdrowy i podniesie walory smakowe barszczu. Taki zakwas najlepiej trzymać w cieple, czyli jakaś temperatura 20 kilka stopni, odstawić na od 5 do 6, 7 dni i sprawdzać raz na kilka dni, czy na górze, na powierzchni nie pojawiają się takie małe białe kropki, czy nie wytwarza się jakaś pleśń. Jeżeli by się wytwarzała, trzeba delikatnie łyżką ją zdjąć. Żeby też przechować ten zakwas, można pozlewać do butelek i dodać parę kropli oleju po to, żeby na zewnątrz zabezpieczyć dopływ powietrza. To pozwoli nam na dłuższe przechowywanie zakwasu buraczanego. Tu rzucam jeszcze ziele angielskie. Teraz zalewam osoloną wodą. Teraz przykrywam czystą lnianą ścierką i odstawiam w ciepłe miejsce na minimum 5, 6, 7 dni. To też zależy, w jakiej temperaturze będzie stał. Jeżeli będzie stał w chłodzie, więc ten proces będzie trwał dłużej. W temperaturze powyżej 20 stopni musi ten zakwas postać. Gotowy zakwas ląduje na 5-6 dni do ciepłego miejsca. Ja już postarałem się wcześniej i przygotowałem zakwas, który postał i pracuje od 6 dni. Przygotujemy teraz degustację. Musicie zobaczyć dokładnie, jaki ma piękny i bogaty kolor tak przygotowany zakwas. Piękny, bogaty, ciemno-bordowy kolor. Proszę zobaczcie. Jest niemalże gęsty. Taka jego zwiększona oleistość spowodowana jest sokiem buraczanym. Spróbuję i powiem Wam, co czuć. Czuć aromat i zapach buraka, ale bardzo wyraźnie czuć tutaj czosnek. Ja użyłem bardzo podobnie 8 ząbków czosnku, ale jeżeli lubicie i bardzo pożądacie, możecie użyć o wiele więcej. Muszę Ci powiedzieć, że zapach, aromat i smak jest naprawdę świetny. Czuć czosnek, czuć buraka. Jest lekko słony, lekko kwaśny, bardzo dobry i pamiętaj o tym, że przede wszystkim bardzo, ale to bardzo zdrowy. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek i chciałbyś wykonać u siebie w domu ten przepis, bardzo proszę, zrób to, skomentuj, napisz, zasubuj, zalajkuj i koniecznie obejrzyj kolejny odcinek. Do zobaczenia i pa! A jeśli chcesz zobaczyć, jak z tego zakwasu zrobić czerwony barszcz, to kliknij tutaj.